Jak stosować nić dentystyczną w czasie noszenia aparatu stałego?
Gdy mamy aparat ortodontyczny, stosowanie nitki jest znacznie trudniejsze. Po prostu drut ortodontyczny przeszkadza. Trzeba na początku wykazać dużą ilością cierpliwości, nauczyć się, jak przewlekać tę nitkę dentystyczną pod albo nad łukiem ortodontycznym, nad drucikiem, który biegnie w poprzek zębów i czyścić zęby przynajmniej raz dziennie przed wieczornym myciem zębów.
Jak ważne jest nitkowanie i szczotkowanie zębów podczas leczenia ortodontycznego?
Zęby powinny być wynitkowane. Nitkowanie i szczotkowanie to komplet higieniczny, komplet zabiegów higienicznych. Jedno bez drugiego jest niepełne. Higiena na pierwszym miejscu. Wtedy macie szansę, że wasze zęby będą nie tylko proste, ale też będzie, będą pięknie wyglądały na koniec leczenia ortodontycznego.
Kiedy stosować nić dentystyczną?
Nić dentystyczna to absolutna konieczność podczas mycia zębów, a właściwie zabiegów higienicznych w czasie noszenia aparatu oraz wtedy, gdy ten aparat już zdjęliśmy. Pamiętajmy, że szczoteczka do zębów, nawet jeśli używamy jej wielokrotnie w ciągu dnia, nie jest w stanie wymyć przestrzeni między zębami. Tam jest ciasno, zęby się stykają dosyć ściśle u większości z nas i szczoteczka, w której włosie jest zbyt grube, żeby weszło w tę przestrzeń, nie jest w stanie tego miejsca umyć. Pamiętajmy również, że w tych miejscach pomiędzy zębami najczęściej rozwija się próchnica. Tam, gdzie są zakamarki, które trudno wyczyścić. Nitka dentystyczna jest niezbędna. Pozwala oczyścić przestrzenie pomiędzy zębami, zapobiec rozwojowi próchnicy. Nitkę dentystyczną należy stosować przed umyciem zębów. Gdy nie nosimy aparatu, powinniśmy po każdym posiłku, przed każdym umyciem zębów, szczoteczką do zębów stosować nitkę dentystyczną. Gdy nosimy aparat, nitkowanie jest znacznie trudniejsze, ponieważ łuk ortodontyczny przeszkadza. Trzeba nauczyć się, jak przewlekać nić dentystyczną pod albo nad łukiem ortodontycznym, ponieważ jest to przynajmniej na początku dosyć kłopotliwe, to minimum ilości nitkowania zębów to raz wieczorem przed wieczornym myciem zębów.